Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku kilka części z piły Handy. Opowiem o nich właśnie to, co wymieniałem, to, z czym miałem problemy. Tutaj ten gaźnik akurat ma już te nowe śrubki, do których są specjalne śrubokręciki. Numer tego gaźnika <clears throat> jest tu MC14B 193A 16, myślnik 16A. Większość gaźników na internecie ma te krótce plastikowe. Ja znalazłem taki też z metalowymi, tylko on różnił się między tamten nowy, co jest założony przy pile, na którym chodzi. Tu jest właśnie ten kanał podciśnieniowy, który wprawia w ruch pompkę, która zasysa paliwo. Tu jest na gładko, po prostu tu idzie w stronę cylindra. Tu jest na gładko, a tam wystawała taka 2-milimetrowa rureczka, która ładnie wpasowała się w dolot. Tam jest bodajże gumowy, taki jakiś z tworzywa takiego miękkiego, raczej to jest gumowe. Po wymianie tego karburatora wszystkie, że tak powiem, objawy, czyli to zapowietrzanie się ustąpiło. Kolejną częścią, która była popsuta, sprężynki. No tu akurat widać brak, nowy jest ten koszyczek, akurat jest nowy, w środku jest sprzęgło, ono się składa z trzech elementów, w sumie jeszcze sprężynki są. O tak, tak wygląda kompletne. To wszystko powinno być w całości. Tutaj sprężynki pękły. Tu jest koszyczek. Nowy, jeszcze nie zakładany. Też dokupiłem łożysko. Po prostu w zestawie to są groszowe sprawy tak naprawdę. Kilka, kilkanaście złotych to kosztuje. Dorzucałem do przesyłki. <clears throat> Jakby ktoś był zainteresowany, jak jest zbudowany odpowietrznik. Po prostu w środku jest gumka, która w jedną stronę, nie wiem, czy mi zbierze ładnie, ostrość może zbierze. Tak, ona wygląda z jednej strony spłaszczona i tu od tej strony wchodzi powietrze, a od tej strony, żeby paliwo się nie wydostawało, jest właśnie spłaszczone. To wszystko jest zamknięte. O, może tak.
To wszystko jest włożone w pojemniczek i przykryte taką czapeczką. Też kilka takich rzeczy kupiłem. Bo z początku myślałem, że problemy są właśnie z tym odpowietrznikiem. Tutaj już lekko na duży te pierwsze dwa zwoje widać, że są już przydarte troszeczkę, są mniejsze. Nowe wyglądają tak. Są ładne, równe. Czym się różni nowy napęd od starego? Wielkością kołnierza na górze. Na szczęście to nie przeszkadza, gdyż w pile jest po prostu zagłębienie na ten kołnierz. Odkręca się sprzęgiełko, wyjmuje się koszyczek sprzęgłowy, wyjmuje się łożysko i normalnie to wychodzi w górę, zakłada się nowe. Tam jest bodajże o tak. I to już jest cały montaż. Tu jest wał piły i to już jest cały montaż. Od razu gdy zamawiałem te napędy, zamówiłem też pompkę. Pompka o numerach PF38. Tu jest regulacja. Regulacja polega na tym, z tego co zauważyłem, że po prostu ten cały mechanizm przesuwa się albo w lewo, albo w prawo, zabierając prawdopodobnie więcej oleju bądź mniej. Bardzo prosty. On w mojej pile to tutaj na tych dwóch śrubkach się po prostu poluzował i przesunął się troszkę, wysunął się troszkę z pracy i dlatego też przyjadło trochę te zęby. W sumie to do tej piły i do innych projektów kupiłem też kilka filtrów tych zanurzeniowych. Jedne są z takim, nie wiem jak to nazwać, kamyczkiem porowatym. On jest delikatnie cięższy, bo drugie są z filcem. Ten może i lepiej filtruje, a może i nie. Tamto też jest po prostu dosyć, dosyć gęste ma pory i sądzę nie przepuści większego brudu. Dlaczego ten jest lepszy? Moim zdaniem. Dlatego, że jest cięższy i przy wężyku, który chodzi, bo piła wiadomo, musi pracować w każdej pozycji i on musi się troszkę przemieszczać, żeby wyssało całe paliwo z tej piły. I moim zdaniem ten jest troszkę lepszy, bo jest cięższy i łatwiej przechodzi ten smok po prostu tam, gdzie jest niżej, czyli tam, gdzie jest paliwo. Dodatkowo jeszcze zakupiłem świecę.
To rzuciłem po prostu do przesyłki, żeby mieć darmową przesyłkę. No i jest tu jeszcze w pudełeczku kilka suwenirów, ale tu sprężynki, tylko to są po prostu za duże, bo pierwsze to kupowałem tak troszkę, przyznam się szczerze, na oko. O-ringi jakieś podstawowe. Tu jest jakaś sprężynka też zapasowa. Tu jeszcze mam oczka łańcuchów. Bo oczywiście do skracania łańcuchów też mam maszynkę, tylko ona jest przerobiona. Ona jest do rozkowania i przerobiłem ją do zarabiania, ale może o tym jeszcze w innym odcinku, w kolejnym. Tu jest kość do tej maszynki, końcóweczki. Tu jest do pilników, do ostrzenia, przymiar. Dzięki za uwagę. A, jeszcze zapomniałem. Koreczek. Tamten dwa razy zgubiłem, dwa razy znalazłem, ale kiedyś obawiam się, że nie znajdę. Też groszowe sprawy w ogóle, no piła tyle co kosztuje, to po prostu porównując do bardziej znanych marek, to jest 1/5 ceny. Części też są po prostu praktycznie no groszowe sprawy, nie oszukujmy się. Nie jest to najwyższa jakość, ale ileś tam posłuży po prostu. Dzięki za uwagę, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!